No cześć, witajcie moi drodzy, przed nami weekendowe odcinki. No, jest za co grać po czwartkowym szaleństwie <laughs> ze zdrapką Fortuna. Także dzisiaj też wystąpi i też pani z kolektury wybierała, więc oby passa trwała. A oprócz tej Fortuny mamy miętową kasę za dwa złote. Mamy dużo kasy, mamy walizkę pieniędzy i neonowe siedem. Za dziesięć złotych mamy płynne złoto, numerek piąty, z dwójką mamy różowe diamentowe, z szóstką magnetyczna piątka, ta nasza fortuna to numerek dwudziesty i najdroższą zdrapką na koniec milion złotych w cashu z numerem ósmym. siedemdziesiąt siedem złotych wkład, tak standardowo jak zawsze, więc zapraszam do oglądania. No to miętowa kasa na pierwszy ogień. Podobno zdrapki porysowane są szczęśliwe, więc mamy pierwszą i ostatnią porysowaną. <laughs> I drapiemy trzydzieści osiem i trzynaście. Chodzi mi o to porysowanie tutaj, o, dla niewtajemniczonych. trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, jedenaście, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia cztery. No niestety dzisiaj się nie, nie potwierdziło. No to drapiemy kolejną zdrapkę, neonowe siedem. O, i jest siódemka. Super. Tu mamy trzy, mamy sześć, tutaj dziewiątka, jest i pięć. W magnetycznej by się takie piątki kolorowe przydały. Tutaj mamy osiem, jest i dwa, jest i osiem kolejne. I jeszcze ostatnia liczba to trzy. To sprawdzamy, co pod siódemką. Coś małego, bo znaleźć nie mogę. A nie, jednak nie jest dyszka. O proszę, sympatycznie. Także neonowe dopisało. Bierzmy sobie coś za dyszkę. Płynne złoto. Też potrafiła ostatnio się odczarować, więc mam nadzieję, że dzisiaj też. dwadzieścia dziewięć, osiem, dwadzieścia siedem, pięć i trzydzieści jeden. No to sprawdzamy. dwadzieścia jeden. No, teoretycznie dobry znak. siedemnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa i trzydzieści sześć. Już tutaj widzę, ale niestety to nic nie da. No to drapiemy kolejne pola.
Też tutaj nic nie znaleźliśmy. Kolejne pola to trzy, piętnaście już widzę, też nie mamy. Mamy dwadzieścia osiem, no ósemkę niestety. Tutaj jest dwanaście i szóstka, której też nie mamy, nie szukamy. I ostatnia linia. dziewiętnaście, siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem i trójka na końcu też niestety nie mamy. Kontrolna tak dla proformy, żeby nie było, że coś się zgubiło. H M. O, także niestety tutaj mamy zdrapkę przegraną. Weźmy sobie jeszcze może jakąś zadyszkę. O, różowe diamentowe. I mamy sześć, mamy trzy, mamy o czerwoną siódemkę. Uuu, no proszę, coś się zdrapki odblokowało ostatnio. dziewięć, osiem, dalej. Kolejne osiem, jest siódemka, moi drodzy, no to trzy dyszki nam się kroją, chyba że dali pod tymi siódemkami coś większego, co też nie jest niemożliwe. pięć, trzy i pięć. No to sprawdzamy. Dyszki czy dwudziestki? Tu mamy dyszkę. Czy tu też będzie dyszka? A, widzicie, jest dwudziestka, czyli mamy pięćdziesiąt złotych. No proszę. W końcu się coś zaczyna dziać na tych odcinkach. Matko i córko. <laughs> Mamy już prawie cały wkład odzyskany. No, a jeszcze zostały zdrapki, kurczę. Jeszcze fortuna. Czy też będzie szczęśliwa? Mm. No, w końcu, w końcu. Dużo kasy przed nami. Czy zgodna z nazwą? dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, trzy, osiemnaście, trzynaście, szesnaście, dziewięć, dwadzieścia sześć, sześć. No chyba tutaj nic nie będzie. I czwórka. Tak, to mamy pustą zdrapę. Magnetyczna piątka. Jedziemy. To teraz te piąteczki niech się tutaj w-, pojawiają jedna za drugą. dwa, dziewięć, siedem. Jest trzy, jest trzy, jest siedem, jest dziewięć. No tutaj piątkę znaleźć to sięgnąć wyżyn. Więc nawet przy ostatnim szczęściu to chyba będzie ciężkie do <laughs> uzyskania i tak właśnie jest. Dobra, moi drodzy, także przed nami trzy ostatnie zdrapki. Walizka pieniędzy, Fortuna siedem i milion złotych w keszu.
I co my tu mamy? trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, jedenaście, dwadzieścia siedem. I ostatnie szanse. No niestety nic nie było. Także też pusto. No, jestem ciekawy tej fortuny. To, co się działo na premierce, to długo pozostanie w mojej pamięci. <laughs> Także szukamy portfela bądź siódemki. Plecak, kwiat, narty. No chyba że tak wyczerpałem swoje szczęście, że tutaj już długo nie zobaczymy wygranej. Perła, podkowa i rower. No właśnie, dzisiaj na pusto niestety. Dobrze, więc dotrwaliśmy do ostatniej zdrapki, przy jaką jest milion złotych w kaszu. Dla przypomnienia numerek ósmy. No, także niech się dzieje. Drapiemy wygrywające liczby. I ona jest też taka o, porysowana, przeleżała chyba. Ona była z kiosku bodajże. Nie pamiętam, chyba z kiosku. No. Dobra, pięćdziesiąt trzy. I jest cash, moi drodzy. I co? Jest. Porysowane zdrapki, tylko kupujcie. <laughs> Jest wygrana. No super, to dzisiaj będzie co na plus, bo mamy sześćdziesiąt, jakby to było dwadzieścia. No, kolejny odcinek na plusie. A naprawdę ostatnimi czasy miałem bardzo takie różne myśli dotyczące dalszej zabawy tutaj. No ale póki co jesteśmy. Trwamy. dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć, tu mamy czterdzieści dwa, trzynaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć nie ma. I jeszcze tutaj ostatnia linia. jedenaście też blisko, pięćdziesiąt sześć i czterdzieści jeden. Także tylko mamy cash i pod tym cashem dwie dyszki, ale naprawdę narzekać nie będę. Tak, kontrolna L. Także wszystko się zgadza. No i dzisiaj dla odmiany tylko trzy wygrane zdrapki, czyli zdecydowana mniejszość, ale wygrane ładnie, bo mamy dyszkę w neonowej, pięćdziesiąt złotych, fajny rarytas w różowym diamentowym, czyli jest sześćdziesiąt i cash dwadzieścia złotych jest osiemdziesiąt, na wydane siedemdziesiąt siedem. No, także skarbonka znowu puchnie. <laughs> Mam nadzieję, że jutro też dołożymy swoje do bilansu. Także bardzo dziękuję. No i pełny nadziei i radości zapraszam na jutrzejszy <laughs> odcinek. Cześć!